Ty. Ho, ho. Ale czad. Zajebiście. Skoczyłem. Bardzo ładnie. Zapraszam was do polubienia wideo i do zostawienia subskrypcji. Miłego oglądania, widzowie. Dlatego nie mogę jej wyciągnąć, bo tu jest ten cholerny patyczek i nie chce mi, nie chciała mi przez to przejechać, ale zrestartowałem grę, może ten patyczek się rozwali. Przez to małe gówno nie chce taka wielka ciężarówka przejechać. Musiałem aż w tryb <laughs> zdjęciowy wejść, żeby zobaczyć, gdzie ona się tak przyhaczyła. No dobra. To jest typowy SnowRunner. Ale może teraz będzie lepiej. Włączamy silnika. Blokada mostów. No kurde, o ten głupi patyczek. Do tyłu jedzie normalnie. Czekaj, spróbuję tą ciężarówką to zryć może. I do przodu. No kurde, będę się tu kopał pół godziny z nią chyba. Spróbujmy w tą stronę może. Osiadła na mieliźnie. Spróbuję ją wypchać jeszcze. To jest też ciekawe, nie? Takie wielkie koła. I nie idzie, no nie idzie kompletnie. Co będzie to gorsza ciężarówka od tej, którą teraz mam? Spróbuję tutaj mocniej wyciągnąć do tyłu i wziąć to błoto bardziej tak z prawej strony. Dobra, tak powinno być chyba ok. Gdzieś tutaj. No to zobaczcie, tam sobie elegancko radzi. Ją gdzieś tu znosi, co się dzieje? Ej, wjechała dokładnie tak samo, mimo że miała skręcone koła. Czekaj, spróbuję w tą stronę. I coś jest nie tak z tą ciężarówką. Z tą chimerą oczywiście. Czemu ona teraz nie chce wyjechać? Wcześniej tutaj wyjeżdżała bez problemu. A teraz... O, czekaj. A teraz w ogóle. No nie idzie wyszarpać tego. Chyba zahaczyła się o ten patyczek. Nie mam innego wytłumaczenia. Nie wiem, co tam jest w tym błocie takiego, co by całą ciężarówkę uwaliło. Ja rozumiem, że ma napęd tylko na tylne cztery koła. W ogóle jak odpalam wyciągarkę, to przestaje tam ta ciężarówka kręcić kołami. To jest mega dziwne. O, ja. Strasznie coś z tym błotem jest. Nie no, ja tu przejeżdżam inną ciężarówką. Popatrzcie na, na tą skałę. Wygląda jak morda jakiegoś dużego kota. Tygrysa albo coś. Nie? No bo tutaj ogólnie są skały, z, które przypominają z wyglądu właśnie zwierzęta. Był chyba orzeł, była morda wilka, zdaje się. I to jest chyba taka ukryta morda. A czekaj, a jakbym dosta- zrobił temu zdjęcie, to dostanę jakieś osiągnięcie? Zobaczmy, może akurat. Ale to jest ewidentnie morda jakiegoś tygrysa, nie? Albo coś. Jest, są oczy, jest taki nos.
Jak zobaczyłem tą mordę, jakiś test psychologiczny trzeba zrobić. <laughs> Ale tu drzewo rzucili. Nie da się tego rozwalić? To jest chyba takie drzewo nie do zniszczenia widocznie. O. Yeah. O, a tak w ogóle to zrobiłem sobie na padzie takie specjalne makro do odłączania i podłączania przyczep i naczep. Naciskam sobie jeden przycisk i samo mi się przełącza i się wyłącza to menu. Zobaczcie jeszcze raz. <laughs> O, zrobię sobie takie samo makro na tablecie, bo to jest bardzo użyteczne. Nie ma jednego przycisku od tego, więc no trzeba w ten sposób robić. Szkoda, nie? <laughs> Kurde, ta gra ma już tyle lat, nie zrobili jeszcze tak, żeby był jeden przycisk od odłączania i podłączania przyczep. Trzeba to tak zwane menu zaawansowane włączać, żeby yy, to zrobić. Takie głupie to trochę, co? Tutaj w sumie dosyć wysoko jest. Nie no, potężna ta góra. Prawie mi się Kolumbia Brytyjska przypomina, jak na to patrzę. Nie chcę tutaj tą drogą holować tej ciężarówki, więc będzie trzeba pojechać tą drogą, którą jechałem wcześniej zwiadowcą, zdaje się, bo będzie dużo lepsza. Tutaj między tymi kamieniami jeszcze tak ostro pod górę będzie naprawdę przerąbane. No dobra, zobaczymy, czy Kolob sobie z tym poradzi. Już mamy trochę mocniejszego zawodnika, cięższego. Nawet nie powinien poczuć, że coś holuje. Wolałbym tym drugim kolobem to robić, bo u mnie jest on mocniejszy. I włączamy silnika. No i zobaczmy. Czy ja ciągnę dwie ciężarówki naraz? Tak. Ale ona się tak mocno przyhaczyła, że nawet kolob się zdusił. Ja pierniczę, strasznie. Będę ją holował tutaj tyłem i pojadę sobie górą. Bo ta droga, którą teraz przejechałem, była naprawdę paskudna. Nawet kolobem bez holowania czegokolwiek było ciężko, więc pojedziemy sobie tak. No i w sumie to kolobem jeszcze nigdy zwiadu nie robiłem. Nie no, będę chciał dokończyć ten zwiad tamtą ciężarówką pewnie, tylko kolobem mus- musiałem tu przyjechać, żeby wyciągnąć to dziadostwo z tego błota. Tam był jeden patyczek, który mi całkowicie cięż- ciężarówkę zbagował. Albo nie wiem, co to było. Czy ona po prostu aż tak bardzo cierpi z tego powodu, że nie ma napędu na przód załączonego cały czas? Tak to wygląda. Wygląda na bardzo dobrą ciężarówkę. Ona ma chyba większe koła od Koloba.
Nie? Tak możemy sobie mniej więcej porównać, że no kurde, chyba faktycznie tak jest. Ona prawdopodobnie ma takie koła jak mamy w Antarktiku Azowie. Ciężko nawet powiedzieć, nie? Tak na oko, ale wyglądają na większe. Kurde. I ona sobie tam nie poradziła na takim prostym błocie. Kaczka by tam przeszła to normalnie, a gdzie dopiero taki samochód wielki? E, no dobrze, na razie idzie. Zobaczymy jak tutaj z tym wykręcaniem. O, dobra. Holowanie takich dużych pojazdów chyba jest właśnie nawet lepsze tyłem. Dobrze, że sobie przyprowadziłem tutaj tą cysternę z częściami naprawczymi, bo bez tego mogłoby być ciężko. To muszę yy, podjechać nią gdzieś tutaj bliżej. Ty, no i odblokujemy kolejny pojazd. Poza tym pojazdem jeszcze jedna ciężarówka będzie. Zwiadowca jakiś? Już nie pamiętam, co to tam było. Jest na miniaturce tego sezonu szesnastego. Ale trzy pojazdy na sezon to jest dobra opcja. No i jedna taka duża ciężarówka. Ja tam jestem zadowolony. Mam nadzieję, że ta Chimera będzie faktycznie dobra. Póki co jest do dupy, bo nie potrafiła z prostego błota wyjechać nawet o własnych siłach. Gdzie tamtym no szalałem. No ale tamten jest po modyfikacji, nie? No i tutaj ewidentnie widać, że nie ma tego napędu na wszystkie koła na razie. Kurde, bo trochę się pocę z tym paliwem. <laughs> Nie wiem, czy dojadę do drogi, która jest tutaj zaraz za zakrętem. Chodzi mi o Koloba oczywiście. Czekaj, gdzie ta droga jest? Ja dobrze jadę? Tak. No dobra. Teraz mam makro, użyję go do podłączania przyczepy. Kurde, to nie to makro, <laughs> cholera, noc mi się zrobiła. <laughs> Pomyliłem makro. Dobra, jeszcze raz. A, weszło, <laughs> fajnie. Zajebisty jest ten padzik. Mam jeszcze, bo to jest wersja różowa. Tak myślałem, że będę ją dojeżdżał. Śmiesznie w sumie wygląda. A mam jeszcze dwie wersje, jedna biała i chyba jeden czarny. Ten czarny jest jakiś tam wypasiona wersja, tam jakaś elitarna czy coś takiego. A nagram na, nawet o tym padzie odcinek, bo on jest bardzo ciekawy. Mm, w ogóle taki no beznadziejnie, beznadziejny trochę jakościowo na pierwszy odbiór, ale po czasie zaczął mi się nawet podobać, jeśli chodzi o e, opcje, jakie on w sobie ma. E, dobra, tutaj mam... A czemu nie mogę tam tego zatankować?
A nieważne, dobra, jedziemy z nim. Ej, to już jest chyba czwarta naczepa, jaką widzę na tej, na Waszyngtonie, która jest przewrócona i trzeba ją uratować. No dobrze, tutaj mamy już, wiemy, gdzie mniej więcej trzeba jechać. Może ja zrobię tak, że wiemy, gdzie są wieże widokowe. Zaznaczę sobie to miejsce, gdzie mam dostarczyć chimerę, ale wybiorę sobie kontrakt, gdzie musimy robić to, bo to też jest ważne, bo to jest jakby część zwiadu. No, kolobem zwiadu jeszcze nie robiłem nigdy, także no muszę go wziąć, bo tamtym pojazdem nie dam rady chyba holować tego gościa. Mam ze sobą paliwo jako dodatkowy zbiornik i trochę tych części naprawczych, naprawczych też to ma, gdyby chimera gdzieś tam oberwała, muszę ją oddać w no, doskonałym stanie. Więc naprawimy się. Świetnie wygląda ta chimera, już nie mogę się doczekać, aż ją będę mógł stuningować, odrizować. I tutaj mamy pierwszą strefę. Patrzcie, tutaj są aż dwa transformatory, dwie jakieś e, przyczepy. Jedna z częściami zamiennymi, druga z plandeką. I jeszcze jedna jakaś naczepa w ogóle taka pusta, bez niczego. E, zobaczmy. Czy ja to muszę odblokować? Myślę, że to będzie związane z jakimś zadaniem, ale dosyć ciekawe, że to jest tak porozmieszczane tutaj. No dobra, jedziemy. Może zróbmy tak, że dostarczę sobie tą chimerę do miejsca, naprawię ją, a potem będę kontynuował ten zwiad, bo to mi chyba najbardziej odpowiada na ten moment. Mam zaznaczone miejsce, gdzie mam dostarczyć tą ciężarówkę. Mam wszystkie te checkpointy, które muszę zwiedzić w tym yy, kontrakcie oczami harcerza, więc myślę, że na spokojnie to się zrobi. O, widzę, że po drodze <laughs> mamy kolejną przeszkadzajkę. Eee... Głupio będzie z tym całym zestawem zawracać, ale tak coś widać, jakbyśmy mogli się tam zmieścić. Jestem na bank przekonany, że to jest tam zrobione nie bez powodu i że jak olejemy ten temat, to będziemy mieli grubo przerąbane. To znaczy, jak przejedziemy sobie tam. Ja myślę, że <laughs> to jest ciekawe, ale myślę, że to jest zrobione tak dlatego, żebyśmy nie przejeżdżali tam ładunkiem, ale chyba mój kolob się i tak tam nie zmieści. O man, strasznie to wygląda. Znaczy muszę chimerę dostarczyć. Pewnie ta dostawa byłaby śmiesznie prosta, gdyby nie było tego słupa. Pewnie będzie trzeba go później usunąć, nie? Więc tutaj mamy wieżę widokową. Na razie to chyba jakiś kontrakt jest. Podjadę sobie tak.
Podjadę sobie, czekaj, bo mi się nie to zrobiło. O. Podjadę sobie tu kolobem i odhaczę to zadanie, żeby było wiadomo. Chyba że to jest jakiś kontrakt. No nie przejechałbym tutaj tymi pojazdami. Zarządzanie ładunkiem i tu mamy dostarczyć pusty kontener. Okej, dobra, dziwne to jest. Yy... No, tu będzie niefajnie. Na pewno byłoby dużo pro... Nawet zastanawiam się, czy nie zrobić tak, że naprawię ten słup i Chimerę zostawię gdzieś tutaj przy tym słupie, niż ją próbować gdzieś tam targać, bo czuję, że strasznie trudny będzie ten teren, przez który mamy Chimerę dostarczyć. Może być kiepsko. Nawet Kolob ma tu problem. Nie jest jakoś super trudno. Myślę, że Quebec i tak był sporo trudniejszy niż to, co tutaj mamy. Dawaj, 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 trzymaj się, trzymaj się. Ach! Dobra, muszę puścić wyciągarkę tam i zaczepić gdzieś tu. Okej. Dobra. Teraz zaczepić z powrotem Chimerę i teraz dopiero jechać. Dobra, może, <laughs> może jakoś się uda. Ledwo się Koloba udało uratować. A tamta wjechała już tu bez problemu po tych kamieniach. No i musimy zjechać na ten most na dół prawdopodobnie. Ja pierdzielę, strasznie ciężko. A, tutaj można... Nie no, zjedziemy po tych skałach chyba. Mamy za duże pojazdy, żeby się tak pieprzyć. O nie! Czekaj, bo... Chociaż my i tak jedziemy na zaporę, nie? Wschodnia część zapory. A dobra, to też jest część tego kontraktu. A czekaj, a potem muszę do centrum logistycznego tutaj dostarczyć. To po cholerę mam dostarczać tutaj ten pojazd, a potem wracać nim do centrum logistycznego. What the hell? Ale... <laughs> O Boże. To ten pojazd, mam nadzieję, że będzie tego warty. Nie, no na spokojnie tu zjedziemy. Cyk. Dobra, a jak z Chimerą będzie? Bo w drugą stronę Chimerą nie będzie tak łatwo. No wymyślili zajebiście, ja pierniczę. Czemu mam tam wracać? O, i tutaj... O! <laughs> I co mam teraz zrobić? Przecież ona tu nie przejedzie, Chimera. O, man. Nie mam części naprawczych, żeby ją tam na miejscu naprawić. Dobra, muszę na razie ją odłączyć. I zrobimy... Kurde.
<laughs> Znowu mi się makro przypadkowo włączyło. O nie, nie działa to jeszcze tak super. Próbuję z tym makro do odłączania przyczepek i naczepek, ale... Dobra, zrobię tak. Podjadę sobie tamtym pojazdem i będę kontynuował holowanie. W razie czego Kolob będzie tutaj w krzakach czekał, żeby zabrać tą chimerę, w razie jakby się tam mocno gdzieś zakopała. Ale ten <laughs> pojazd mam tutaj z kolei. Jest zajebiście daleko, no ale nie no, tym się akurat szybko przejedzie. No dobra, dojechałem na miejsce. Zobaczmy. Okej. Nie w tą stronę skręcam. I teraz tak, musimy chimerę tutaj przeciągnąć w moją stronę bardziej, bo ona się tak właśnie do dupy e, ustawiła. No tak to jest, jak się holuje jeszcze z przyczepką. Czekaj, czekaj, skróćmy tą linę może, bo tu nie ma miejsca na takie szarpanie. Coś takiego. O! Dobrze, i skoro tak się ustawiła, to będę ją holował tyłem. No, okej, może być. Nie jest źle. No dobrze, tutaj musielibyśmy sobie skręcić... A nie, czekaj, bo tu ściana jest jakaś, tak? Co tutaj mamy z przodu? No, fajnie by było odbić gdzieś tutaj w prawą stronę zaraz. Tylko nie wiem, czy dam radę tym samochodem bez wywrotki, bo tu są jakieś takie paskudne skały. O nie, oberwał. Tak, uszkodził się. Więc będę musiał go naprawić. Czy damy radę tu zjechać? Eee, jeszcze, <laughs> jeszcze holując tą chimerę. W drugą stronę będzie trzeba niestety jechać naokoło. Okej. Ty, co to tutaj jest? Patrzcie, tutaj jest kawałek wody. What the hell, jest tekstura wody. <laughs> Serio? Czekaj, pokaż, co to jest. Patrzcie, tu jest kwadrat wody. Nie wiem, czy to widać dobrze, ale chyba tak. <laughs> Tu im się gdzieś kapnęło trochę wody w edytorze. I to jest całkiem nowa mapa, nie? Tak, to jest błąd typu Test Drive Solar Crown, no. <laughs> Takie błędy tam są właśnie. Dobra. Próbuję tu przejechać jakoś. Może będzie dobrze. Nie wiem, czy z tego błota wydostanę ten samochód, więc...
Lepiej błota omijać. Chodźmy tu. Okej. No nie no, poszło zajebiście. Jesteśmy półkę niżej, a tu będzie trzeba jeszcze checkpoint zbadać, bo jest niedaleko. Tutaj będziemy mieli tartak. Na razie to holowanie jakoś idzie. O kurde, paliwa nie mam. A nie zatankowałem się od cysterny, która tam stała. Uuu, kiepsko! Nie mam już za bardzo czym się tankować. Może będzie tu coś po drodze? Tu jest baza drwali. Kurde, a tutaj idealnie jest akurat cysterna. Ajajaj, czemu się nie zatankowałem od niej? pięćdziesiąt siedem litrów mi zostało. Nie mogę się z Chimery zatankować, bo ona musi być zatankowana. Dobra, i tutaj sobie odwiedziliśmy ten punkt. Także mamy załatwiony. Ajajaj. Mogłem, mogłem się zatankować. Tu jest wieża widokowa. Kurde. Dałem dupy, że nie zatankowałem się z tej cysterny. Muszę do niej wrócić. Kurde, idealnie tutaj dojechałem i akurat rezerwa. Heh. Ale dobrze, że wziąłem tą cysternę. Tankujemy. I wszystko muszę zatankować. Główny zbiornik, dachowy i ogromny trzystulitrowy dodatek van. O! Teraz to można jechać. Nie wiem, czy pamiętacie, jak to było w MudRunnerze, jak się tankowało cysterny albo jakieś dodatki na ciężarówce, to zawieszenie delikatnie siadało. Tutaj niestety tego w SnowRunner nie ma. Cysterny są lekkie jak powietrze. To znaczy, ta, którą załadujemy sobie na pakę ciężarówki, to ona jest ciężka. Ale ta, którą za sobą ciągniemy, już jest lekka jak powietrze. Niestety. Dobrze, wróciłem sobie do Chimery. Teraz tak, <laughs> bo z tą Chimerą to będę się tu czołgał jeszcze długo. Wschodnia część zapory, tu musimy dojechać. Pewnie droga do tej zapory też jest wspaniała, ale jak dojedziemy sobie do wieży widokowej, to już się nam trochę ta droga też rozjaśni, więc musimy zaatakować za wszelką cenę wieżę widokową, która jest tutaj. No i ten pojazd zdecydowanie będzie do tego lepszy niż Kolob. Tylko właśnie, coś czuję, że tu będzie sporo błota dookoła, bo tak to sugerują mm, okolice, nie? Góry, nie góry, jakieś takie doliny. No i tu może być paskudnie. Myślę, że lepiej holować tą Chimerę tyłem, bo ona ma dobry kąt natarcia z tyłu i no i napęd na tył. Na razie. O kurde, tu na górę będzie się trzeba chyba po kamieniach wspinać. Myślę, że jest droga gdzieś tam dookoła. Nie chciałbym robić tego tym pojazdem. A czuję, że twórcy zostawili dla nas tutaj masę pułapek na tych kamieniach, więc ja sobie pojadę tym pojazdem gdzieś tutaj dookoła. Czekaj, bo teraz powinna mi się droga tu odkryć już jakaś inna. Aha. Tutaj mamy taki wjazd, ale też tu moglibyśmy zaatakować. Czyli teraz w lewo ostro.
I pod górę. I zobaczmy. O! Kurde, nie ma się do czego przyciągnąć. A nie, jest tam drzewo po prawej stronie. Ale nie wiem, czy pod taką grubą ścianę się tu wrąbię. Mam pomysł. Robimy tak. Mo- może się uda zahaczyć tyłem. Za tył. O. Ach, nie ma zasięgu. Nie ma zasięgu. To jeszcze raz. Eee, to może tak zróbmy. Tutaj się wrąbiemy. W tym miejscu. No tu już się ciężko jedzie. To też jest na pewno pułapka zastawiona przez twórców. Ale może uda się wjechać. Mam plan teraz. O! Dobra, mamy zasięg, super. Teraz zobaczymy, co się stanie. I zobaczmy. Spróbujemy go tutaj trochę zrotować, tak żeby wskoczył na tą półkę skalną. Aha. Fajnie się już tutaj wgramolił. Ty. Ho, ho! Ale czad! Zajebiście! Skoczyłem. Bardzo ładnie. Szybkie piłowanie, odpoczynek nad rzeką. Dużo jakichś pobocznych zadań się odblokowało. Mała ta wieża widokowa tak w ogóle. Okej. Dobra. Droga przez las mamy zrobione. Popatrzcie sobie. Tak to wygląda. I tutaj gdzieś powinna być ta tama. Wschodnia część tamy, tam musimy doprowadzić chimerę. O kuźwa, tu jest droga. Znaczy, nie droga, tylko rzeka. Nie ma drogi właśnie. <laughs> O man, o man. Gdzie, gdzie ta chimera? Tu jest. Kurde, będę musiał ją w drugą stronę holować. Trzeba było ominąć to, ten słup. No. No, no. <laughs> Tu nie ma drogi. Ale czekaj, może... Nie no, to już chyba lepiej tymi offroadami gdzieś tu pojechać i tu ją poprzeciągać. Tylko stracę dużo paliwa, nie wiem, czy mi wystarczy na to holowanie. A tutaj można by było tymi lasami gdzieś wrócić na asfalt, nie? I tu gdzieś pojechać dalej. O kuźwa, ale jaja. Nie, ja muszę... Nie, dobrze, muszę tutaj dojechać z tym autem. I potem jeszcze wrócić. Dobra, niech ten kolob tu zostanie, bo czuję, że on się tam może jeszcze przydać. Kurde, ale jaja. Pokaż całą mapę. To jest właśnie cała mapa, jeszcze mam nieodkrytą. Amen. Ale grubo już osiemdziesiąt procent paliwa mam. Tyle spaliła. Znaczy spaliło autko. To jest yy, yy, Billard. Czemu mi się z Gilbert myli cały czas? Dobra, spróbuję teraz tutaj. Aha, bo to jest ta gorsza droga, żeby zjeżdżać. Kurde, nic nie zrobiłem już. Coś mi się uszkodziło.
O, aha. I weź tu podjedź, nie? W drugą stronę jakby. <laughs> Okej. No, fajnie sobie tu poradziła, trzeba przyznać, nie? Tylko trzeba na niskich biegach zjeżdżać i jest git. No dobrze. Muszę tu obmyśleć... O! Muszę tu obmyśleć plan teraz. Niestety trzeba się cofnąć. Ale myślę, że to będzie lepsza droga niż jakbyśmy mieli tamtymi wertepami jechać. Mhm, zobaczymy, jak sobie tu poradzi. Nie no, wielkie koła ma, musi tam przejechać. Jak będzie kłopot, to się kolobem to wyciągnie i tyle. Po to on tutaj jest. Yy, ale przeprawa z tym autem. O! Aha, zły kąt, zły kąt. Ale nie no, coś tam kręci. Jakbyśmy tu ją holowali przodem, to chyba nie byłoby tak kolorowo. Lepiej holować tyłem. I teraz... Teraz tak. Czy tu mamy jakiś... Nie, tu nie ma przejazdu. No, po błocie też może nie być różowo. Straszna przeprawa. Dobra, jadę dobrze w ogóle, bo powinienem zaraz koloba widzieć. <laughs> Zaraz, on dopiero to jest. Ja myślałem, że już mam przejechane te najgorsze momenty. Zobaczmy. I cofamy. O, ten to szarpnie. Dobra, teraz się trzeba odwrócić. Dobra, spróbuję tu podjechać. Dosyć ryzykowne, bo bardzo stromo jest. I kolob może okazać się niestety za słaby, żeby tu wjechać razem z holowanym pojazdem. Ale nie mam na razie chyba lepszego pomysłu. Aha. No dobra, tutaj sam... <laughs> Lina jest luźna. Sam kolob ma problem, żeby się tu wgramolić. Więc... Ua. O, była luźna. <laughs> Ja się coś strasznie blokuje. Ja jestem pewny, że twórcy tutaj tak zrobili, żebyśmy chimery tu normalnie... A czekaj, czemu ręczny miałem załączony? Żebyśmy chimery tutaj nie ogarnęli. Chyba ręczny miałem załączony, tak mi się wydawało. I do przodu dawaj. Może się, może się uda tu wgramolić. Dobra. I teraz ciebie, gościu. Uuu.
Hu, hu, hu. No i uwaga. O, o, ty. Dawaj jeszcze kawałek. O kurde, ty. Wjechało. Ale jaja. I co dalej? Bo nie mam planu jakby. <laughs> Nie no, powinno się chyba udać, bo tutaj raczej jest taki fajny przejazd właśnie. Chodź, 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 skrócimy linę, jest za długa. Ej, nie spodziewałem się, że to się tak szybko uda. Myślałem, że tutaj będziemy ryć z piętnaście minut. No dobra. No to teraz mamy chyba prostą drogę na asfalt. Niestety Chimera jest trochę uszkodzona, więc będę musiał ją jakoś naprawić. Nie mam teraz pomysłu. No będę musiał pewnie Gilbertem podjechać. Yy, tu sobie zjedziemy. O. I patrzcie, jesteśmy po drugiej stronie tego słupa. No mam nadzieję, że nie będzie już więcej jakichś rozwalonych rzeczy na asfalcie, na tej drodze. I że sobie spokojnie dojedziemy do tamy tą Chimerą. I że będzie już wszystko wspaniale. Tu jest trochę wody. Może nie będzie rozwalonego asfaltu pod spodem i sobie tu normalnie przejadę. Ale póki co to naprawdę przeprawa jest gruba. I bez koloba raczej bym nie ogarnął nic z tym samochodem. Nawet bym go nie wyciągnął. A jakbym tu w ogóle zwiadowczym przyjechał, no to bym zginął. Bo nie wy- wyciągnąłbym tego nawet. Fajnie tutaj zatopiony teren. Raczej mamy asfalt pod kołami. Może trochę uszkodzony, ale przejezdny.